Chciałam usiąść na fotelu, na krześle, ale jak widzicie, jest tutaj taki wyrośnięty kot z takiej innej rasy troszeczkę. Za dużo troszeczkę jedzenia dostawał. Cieksyński, dostawał trochę za dużo jedzenia, jak był mały. Ale ogólnie jestem w azylu u Hani, kocim hospicjum. Ja jestem co 2 tygodnie, jestem, jak zwykle też zapomniałam, jestem Ewa, przedstawić się, nie? Jakby warto by było zacząć od czegoś takiego. Cześć, jestem <laughs> Ewa, jestem wolontariuszką tutaj w azylu. I pomyślałam, że pokażę Wam trochę koty, jak zwykle. Ostatnio byliśmy u felwików, których mamy 38 w azylu, a dzisiaj jestem u niefelwików, no bo my operujemy słowami z felwy zdrowe, ale to nie są zdrowe koty, więc tak na zewnątrz trochę dziwnie zawsze jak mówię, o, jestem dzisiaj u zdrowych kotów, bo nie. Ale no jestem dzisiaj u niefelwików, tak? Czyli kotów, jakie koty w ogóle są w azylu? Czy chciałabym mieć kota na kolanach, ale niestety koty się wszystkie na mnie dzisiaj, znaczy dzisiaj, w tym momencie obraziły. Kto? Zosia? Chodź, Zośka! Zośka, chodź. Czym jest w ogóle kocie hospicjum azyl? O, chodź! Nie. Jesteśmy miejscem, gdzie są koty... O, czekajcie, mogę być już... Bo chodzi o to, że jak będę na krześle, to jest większe prawdopodobieństwo, że ktoś się skusi na kolano. Czym jest azyl, czym jest kocie hospicjum? Jesteśmy miejscem, gdzie koty powypadkowe, koty felwowe, koty niepełnosprawne, koty przewlekle chore, koty paliatywne znajdują swój dom, znajdują swoje miejsce, co goździk, i mogą po prostu tutaj żyć na jak najnormalniej, najbliżej domu, jakby można to pokazać. Przepraszam, jeszcze będę musiała. Cześć, cześć Johna, witamy, bo trochę jestem dalej od komórki, więc będę musiała podchodzić, ale dobra, damy radę. Jakby coś wezmę do ręki, tak jak zwykle, ale pomyślałam, chciałam wam trochę dać taki szerszy obraz, żeby, no wydaje mi się, że żeby jakbyście mogli zobaczyć trochę szerzej ten pokój. Chodź, Pusia. Puśka, chodź na o, mamy cię, chodź. No chodź, nie przesadzaj. No i na przykład, ojej, kto do nas trafia? Trafiła do nas Pusia. Pusia trafiła do nas ze zmiażdżonym kręgosłupem. Zapewne była kotem powypadkowym, bo była znaleziona przy rowie. I jak zobaczycie na przykład pierwsze filmiki z Pusią, które wrzuciłam, no to ona dosłownie nie, tylnymi łapami w ogóle nie staje. Jest tak zwanym suwaczkowym kotem do wyciskania. Z czasem udało się, pewnie trochę z powodu jej młodego wieku, no też oczywiście naszej opieki, ale no też jednak młodego wieku, że ten, bo to nie był złamany kręgosłup, i się zregenerował na tyle, że ona jest w stanie stanąć trochę na tych łapkach, zaczęła też korzystać z kuwety, I jest takim naszą wspaniałą historią właśnie takiego kota suwaczkowego, tak, skazanego w ten sposób, ponieważ koty, które same się nie wypróżniają, też niestety szybciej odchodzą, ponieważ choroby się tutaj też pojawiają, często nerkowe, nawet przy wyciskaniu oczywiście systematycznym, no po prostu to nie jest naturalne, tak, żeby się zwierzę nie wypróżniało. No a Puśka teraz jest szaleńcem, uwielbia na wolierę wychodzić, bo właśnie mają tutaj, jakby jest to dom, cały właśnie przystosowany pod, znaczy cały dla kotów, jakby tu koty mieszkają po prostu w całym domu. Odizolowane są koty felwowe i mają też dostęp do woliery, która oczywiście na zimę teraz nie sprawdza się, znaczy nie sprawdza się, oczywiście koty też wychodzą na wolierę w tym czasie, ale dużo, dużo mniej. Pojedyncze koty sobie czasami wychodzą trochę, nie wiem, powietrza złapać, czy kuwetowo, trudno powiedzieć, ale jest to bardzo rzadkie. Ale w lato, znaczy nawet nie tylko w lato, we wszystkie ciepłe miesiące, no niezwykle dużo tam siedzą. No i właśnie Pusia to jest jedna z tych kotek, która ona by nawet w zimę chciała wychodzić i wychodzi, bo umie wyjść przez te drzwiczki. I pani Marzena, tutaj jedna osoba, która jakby mieszka z kotami, właśnie opowiadała mi, że poszła po Puśkę na dwór i była ona w soplach po prostu, tak się zrobiły już ze śniegu i lodu. A jak przyniosła ją do domu, ręcznikiem jakby na ciepło zrobiła, żeby się wszystko rozmroziło. I jak tylko ją położyła na chwilę, żeby pójść jej po jedzonko, to potem ją przyłapała od razu przy wyjściu też na ogródek, więc ona po prostu uwielbia, ona umie też wrócić. A tutaj niestety Bieber, ten nasz z Dubaju, bije kotkę Kiwi z hipoplazją móżdżku. One czasami, koty nie wiedzą trochę jak one ogólnie też potrafią niestety bić czasami inne koty, ale ogólnie koty z hipoplazją troszeczkę tak się inaczej ruszają. To są te tak zwane kiwaczki, możliwe, że trochę, że z tej nazwy je znacie. I takie koty po prostu mają problemy z tym, z błędnikiem i oni się tak kiwają specyficznie. Ale to nie... Ojej, ojej, puśka, puśka. Dobra. Co? To chodźcie, to może was... O, pozdrawiamy Zuza bardzo. Właśnie uznałam, dobra, było chwilę na stędzie, było całe 6 minut, to teraz wam pokażę, może tak trochę pochodzimy. Pokażę wam więcej kotów. Tutaj macie takie zbiorowisko, widzicie, na drapaczku jest mobilek, znaczy na jeden, znaczy nie na jeden, tak? Mobilek ma tytuł największego kota w azylu. Sądzę, że to takie porządne 8 kilo tutaj sobie siedzi, władzę trzyma. Tam jest Sówka, to jest jedna z kotek naszych, która jest do wyciskania. I tak teraz świętujemy, bo od niedawna zaczęła do człowieka, tak? Bo ona była taka bardzo uciekająca, bardzo się jej źle kojarzył człowiek i pewnie zewnętrznie jakoś coś się wydarzyło, ale też po prostu no, nie lubiła tego wyciskania, więc dlatego nie chciała do człowieka podchodzić, więc musieliśmy ją no, zostawić sobie, tak? W sensie, że no nie można na siłę jej stresować, a teraz właśnie się ostatnimi <laughs> czasy, mobilkowi pasuje, miziunku, tak? Mizianie pasuje. Ostatnimi czasy właśnie się bardzo otworzyła na człowieka i można ją pomiziać i jest taka zadowolona z tego, więc to jest bardzo budujące, takie fajne. Któż to tutaj sobie leży? Proszę pana, pani, przepraszam, to jest pani Kluska, która brzuchola od razu wyrzuca do miziania, no, a potem atakuje rękę, tak? Taki nie, ten.
Atakuje.
No atakuje, no oczywiście, no w sensie drapa, drapie, znaczy. Tutaj jest Zosia, która Zosia się chwali dzisiaj cały dzień wszystkim, że niedługo jedzie do swojego domu, bo Zosia razem z dwójką tutaj kolegów z azylu jedzie do Bydgoszczy, do swojego domu. Pani się zakochała w Zosi, tak, i chciała potem jeszcze dodatkowe, że chciała 3 koty adoptować od razu, więc no wspaniale, bardzo się cieszymy z tego, no bo Zosia to jest jedna właśnie z niewielu tych kotów po prostu zdrowych, tak, ponieważ no azyl nie jest miejscem dla zdrowych kotów, my nie chcemy tu zdrowych kotów, no ale się różne rzeczy, <laughs> mobilek za nami przyszedł, różne rzeczy się zdarzały. O Zuza, 5 kotów, to ja też osobiście mam 5 kotów, to jest bardzo dobra liczba, przy czym u mnie jest 3 rezydentów i 2 koty na ten czas. O, postrzelony. O, jak super, wspaniale, że się udała operacja, że tutaj trzeba było wyciągnąć pewnie śrut, tak, z kręgosłupa. No przy Pusi to był wypadek, no znaczy inaczej, została znaleziona przy rowie, więc pewnie wypadek jakiś samochodowy. Bardzo, no, tutaj jakby nie była potrzebna operacja, ale dużo po prostu czasu, jakby wsparcia takiego wewnętrznie, żeby organizm mógł sam zawalczyć o to, żeby się lepiej czuł. W ten sposób udało się no, wywalczyć to, że ona chodzi, tak? Że chodzi, a wręcz biega, jeżeli się ją na wolierze znajdzie, to ona jest biegająca. Tutaj te dwie czarne, o, patrzcie, Sówka przyszła za nami. Cześć, Sówciusz, cześć, słoneczko. Tam z tyłu widzicie jednego z tych takich kotów szczekających.
które też lubią chodzić po drapakach, więc to też nie jest tak, że to takie nieprawdziwe koty. No, Sufcia jest śliczna i no super, to jest zawsze, czasami to trwa, że kot się na przykład otworzy dni, czasami trwa tygodnie, a w przypadku Sówki to były chyba ze 2 lata nawet, tak? Że zaczęła się otwierać na człowieka.
Znaczy teraz, no to na początku była przemiła
Teraz, tak. Na początku była przemiła, no ale kwestia tego, że nie, te wyciskanie było dla niej niefajne i nie chciała tego i źle się jej ten człowiek jednak, a teraz jakby uznała, że daje radę, tak?
wyciskanie.
Że też miłe coś jest od tego człowieka, tak? Że przynajmniej pomizia troszkę, milutko jest.
No.
Dobra, to tutaj jest ta, z bliska Wam pokażę tą kiwi i kawę, to są siostry, to te czarne plamki, które widzicie. Kiwi konkretnie będzie miała właśnie zabieg zębów w tym tygodniu, w przyszłym oczywiście tygodniu, co mobiluś? Więc trzeba trzymać kciuki za nią, no bo zawsze takie zabiegi się niestety wiążą z niebezpieczeństwem, tym bardziej kiedy koty są troszeczkę bardziej chore i w takim dużym zbiorowisku. Ale no to są super dzielne kotki, więc sądzę, że sobie bardzo dobrze dadzą radę. Co, Sufciuś? Miziany, jesteś wylizywana nawet, ale nie wsiadajcie mi teraz na kolana, ok? Całe jest stowarzyszenie. Jakby zawsze zapraszam też często tutaj osoby na wolontariat zawsze, jak robię live'y i też pokazuję, bo no fajnie sobie przyjechać, popatrzeć, pomiziać. Co cygan? Tym bardziej, jeżeli i jak macie koty, bo wtedy zawsze zobaczycie, zawsze można, jak się ma koty, no to się lubi koty, prawda?
No więc właśnie jeszcze mamy
I żeby posiedzieć, ale jak nie macie kotów, to jeszcze lepiej, bo można sobie wtedy wymiziać 130 kotów i mieć z głowy na najbliższe pół roku, że tak, a no dobra, to nie muszę mieć kota jednak, jak wymiziałem tak dużo w tym czasie. Cygan to jest z kolei drugi największy kocur w azylu.
Mamy sterylkę jedną, no i mamy tak.
On
No on troszkę drugi.
się może wydawać większy niż mobilek, ale ma takie puszyste, długie futerko, więc to troszeczkę jest inaczej.
Mhm. Mhm.
Tak, a taki duży dżentelmen z niego, duży pan taki. No, duży jesteś, ja wiem. Fajnie, nie? Fajnie. Zosia mnie podsiadła na krześle. Podsiadłaś, tak? I gdzie teraz? Jakby Ewa chciała usiąść, ma usiąść? No co? O, Grajuś przyszedł do nas. Cześć, Grajuś.
Super.
Grajek to jest kot, który do nas przyszedł z złamaną łapką, ale uwaga, to nie jest ta łapka, której nie ma teraz.
No, dobra.
On miał dwie łapki i ta druga, czyli ta przednia, to była ta złamana, którą musiał mieć w gipsie, a ta, która jest usunięta, to on już miał ją, on przyszedł do jedzonka, widzę.
Dziękuję.
On miał ją sparaliżowaną, ją tak ciągnął ją.
Mhm.
No i weterynarz powiedział, że jednak trzeba usunąć tą, którą ciągnie, bo ona no nie jest w stanie, żeby była sprawna, a tylko mu się raniła, tak, przez to, że ją ciągał za sobą. No więc teraz jest właśnie bezłapkowy, ale tak naprawdę zdrowy poza tym i mógłby nawet znaleźć swój dom.
No,
Chętnie by. Co, Grajuś?
no.
Polecasz się do adopcji?
Do zobaczenia.
No, apetyt jest, jak widać.
Jeżeli się
Co, Sówcia? Co, słoneczko? Taka słodycz z ciebie, co?
Okej, to jesteś.
No.
Fajnie. Do zobaczenia.
Co, Grajuś? No cześć! Myśli, bardzo jest on... Wolałby pewnie być trochę właśnie w towarzystwie trochę mniejszej ilości kotów. Czasami się jakieś pojawiają, że się nie polubi z kimś, ale poza tym jest bardzo, no jest super z niego kotek, bardzo miły,
Gra już tak, gra już radzi sobie.
więc no teraz właśnie nie ma tej łapki, ale no po prostu ta druga, z którą przyszedł złamaną, jest pięknie zrośnięta, wszystko ładnie, więc no mówię. Co, Grajuś? Polecasz się, tak? Do adopcji. No zawsze też u nas są oczywiście też wirtualne adopcje i tak naprawdę teoretycznie wszystkie koty są do adopcji, no ale też zdajemy sobie sprawę, no jakby nie każdy jest taki do, no nie każdy jest kotem, który jest do łatwej adopcji. Oprócz felwów, których nie wydajemy do adopcji w ogóle. Co, kochanie? Co tu się na kolana wspinamy? Ale poza tym jakby każdy teoretycznie może być, tak? Jeżeli ktoś akurat by szukał kota na przykład i ma doświadczenie do kota, przestraszyłeś, do wyciskania, no to też takiego można u nas adoptować, tak? Ale mamy pojedyncze koty, które są trochę łatwiejsze, że tak powiem, tak? Czyli koty albo fiwowe, które tak naprawdę jedyne co to mają FIV, albo koty, nawet niektóre pojedyncze zdrowe, chociaż jest już bardzo niedużo, bo staramy się właśnie zawsze je wyadoptować, no bo to nie jest miejsce dla kotów zdrowych. Co, Zośka? Prawda? Dlatego ty teraz. Teraz ty dlatego idziesz do domu, no bo wyadoptowujemy te zdrowe koty, żeby szły dalej. Oj, na zdrówko tam. Co, Kluska?
Kluska jest z kolei kotem do wyciskania, czyli kotem, który się sam nie korzysta z kuwety. Więc no oczywiście ta kwestia adopcji no, jest mało prawdopodobna. No ale to jest właśnie, na tym polega azyl, że tutaj mają to swoje miejsce, tak? Że mogą tutaj sobie żyć spokojnie z innymi kotami, z człowiekiem jakby w ciepłym miejscu, z własnym posłaniem, z pełną miską, w ciepełku, z człowiekiem, który pomizia i wygłaszcze i zadba. I to jest takie miejsce, które właśnie to im daje. Najważniejsza część. Co? Jesteś taka kluska fajna? Jesteś taka miziasta bardzo. To jest oczywiście tylko jeden z pokoi w azylu. Ja staram się na live'ach się pokazywać kolejne miejsca, kolejne pokoje. Teraz jestem na parterze w jednym z pokoi właśnie. No żeby jakby, żebym nie biegała po całym azylu, a żeby można było zobaczyć w innych pokojach inne koty, albo żeby też poznać jakby też, tak jak na przykład na ostatnim live'ie byłam u Felwów, to też jakby, no po prostu, żeby się poznać więcej historii i zobaczyć jakby jak to wygląda, ale tak na takim spokojniej niż żebym teraz, żebym biegła i pokazała, o jaki skok było, puśk, ten kluska, co? Co? Tak? No więc tutaj właśnie jak widzicie, spokojny wieczór, koty się leżą, jeszcze przed kolacją są, ponieważ koty u nas mają stały dostęp do suchego, ale są dokarmiane 2-3 razy dziennie mokrym, a felwy 5 razy dziennie, tak? Mają dodatkowe posiłki, no bo tam to zdrowie jest no, bardzo kruche i najważniejsze i trzeba o te koty zadbać jeszcze bardziej niż jakby, znaczy o wszystkie koty dbamy, po prostu tam zauważyliśmy, że właśnie i ta częstość tych mokrych posiłków naprawdę pomaga na to utrzymanie ich w zdrowiu, a no białaczka to jest jednak coś, co wystarczy, że się raz uaktywni i często to już niestety jest koniec dla tego kota. Więc no staramy się szukać wszystkich możliwych sposobów, żeby jak najbardziej przedłużyć to i żeby koty jak najdłużej były w dobrym zdrowiu.
Znaczy przedłużyć w dobrym ich stanie. Tak.
Podróżyć do, no tak, no bo jak już zaczynają chorować, to wdrażamy leczenie, one też dotrzymają.
To jest lepiej. Nie Na siłę
Na siłę to nie, nie, nie. Mówimy właśnie o tym, że żeby w dobrym zdrowiu były i dostają też na to suplementy, tak? No oczywiście leczymy też koty, to nie jest tak, ale dopóki jakby one są nie w bólu i w komforcie, tak? To jest najważniejsza część, że nikt tutaj na siłę nie trzyma, że tak powiem, nie o to chodzi o, Zosia, co ty straszka, tak?
Mamy zaprzyjaźnionych lekarzy, tutaj lekarzy przyjeżdża, także różne badania.
Żeby... Tak, mamy zaprzyjaźnionych lekarzy, którzy niektórzy przyjeżdżają do nas. Ojej. Niektóre, tak, rzeczy możemy nawet na miejscu zrobić. No i ogólnie koty są pod opieką weterynarzy, ale no jak w hospicjum, tak, czasami te trudne decyzje trzeba podejmować. Nikt tutaj właśnie na siłę nie o to chodzi, tak? Chodzi o to, żeby im jak najdłużej zapewnić życie w komforcie, bezpiecznie. Cześć Gosia! Gosia się tak ostatnio gorzej czuła, jak byłam, więc się bardzo cieszę teraz. To jest ta Gosia, ta białobura. Bardzo się cieszę, że się trochę lepiej czuje, że lepiej wygląda. No, to bardzo ważne. Cześć, cześć. No, a to są właśnie ta kiwi kawa z hipoplazją. No teraz jakby nie widać po nich tego, bo sobie siedzą, ale jak chodzą, to bardzo po nich od razu widać, że... O, ojej, ojej, ojej. No właśnie uznały, że chcą pokazać, tak? Chciałaś pokazać po prostu, jak się taki kotek zachowuje, tak? Jak chodzi. Oraz to bardzo fajnie, że chciałaś pokazać, tak. No to są te tak zwane kiwaczki. Idziesz, tak? Czy chcesz na kolanko? Bo one, szczerze mówiąc, jak normalne, zwykłe koty i na kolanko, i za wędką chodzą, i normalnie jedzą, piją, tylko zajmuje im to troszeczkę dłużej i się kilka razy wywrócą po drodze, ale, że tak powiem, komu się to nie zdarzyło. <laughs> Normalnie. No mówię, na początku mi trochę zajęło, żeby, no nie wiem, jakoś miałam taki smutek, jak patrzyłam na nie, ale to jest takie bardzo ludzkie, dziwne podejście, bo one nie są w bólu, nie cierpią, one po prostu troszeczkę inaczej się zachowują niż inne koty, inaczej wyglądają. Co? Co? No dobra, to chyba dzisiaj troszeczkę taki krótszy, o przepraszam, tak, bo mamy trochę rzeczy do porobienia, ale zapraszam za 2 tygodnie i też dawajcie znać, jakie konkretne na przykład koty by chcielibyście zobaczyć, czy jakie pokoje, czy czego by chcielibyście się dowiedzieć o hospicjum, to zawsze też opowiem na kolejnym live'ie.
Dzień dobry. Do widzenia.
Cześć, cześć!